Cześć, tu mówi Ewa, witam Ciebie na moim kanale Przebudzenie Duszy. Dzisiaj mam dla Was bardzo dobrą wiadomość. Jaką? Dowiecie się już za chwilę. Ostatnimi dniami zastanawiałam się troszeczkę nad tak zwanym błogosławieństwem i tym, czy Stwórca nam błogosławi, komu błogosławi, za co i tak dalej, i tak dalej. I wiecie, co do mnie przyszło? Przyszła do mnie bardzo dobra wiadomość, którą chciałam Wam tak w skrócie przedstawić, bo tutaj w sumie nie ma co się za bardzo na ten temat rozgadywać i myślę, że będzie to łatwe i zrozumiałe absolutnie dla wszystkich. To, co do mnie przyszło, to jest to, że Stwórca wspiera i błogosławi każdemu bez wyjątku. Każdemu życzy on jak najlepiej i można powiedzieć, że w sumie za każdego jak najbardziej trzyma kciuki. Zawsze kibicuje każdemu, aby miał dość mądrości, odwagi, roztropności, rozwagi, aby podążać ścieżką najlepszą dla jego własnej duszy. Tutaj oczywiście powiedziałabym, że ścieżką światła, bo ta ścieżka wydaje się być najlepsza dla każdej duszy. Możecie zapytać, dlaczego niby Stwórca miałby w taki sposób postępować? Ano dlatego, że jako kochający ojciec chce, aby każde jego dziecko czuło się szczęśliwe. Pamięta on jednak o tym, że podarował nam wolną wolę, którą dał nam w akcie tej swojej najwyższej formy miłości do nas. Miłości, którą on sam jest w gruncie rzeczy. To jest coś, co stanowi o jego jestestwie, to jest coś, czego nie można oddzielić od niego samego. On jest tą miłością i będąc tą miłością, obdarował nas wolną wolą. Pokazał nam, że tak bardzo nas kocha, właśnie tak mocno, tak ufa nam po prostu, że my możemy ostatecznie dokonać jak najlepszych wyborów dla nas samych. Dlatego ja mam w pełni zaufanie i myślę, że jest to bardzo dobre myślenie. Właściwie to nawet nie jest myślenie, a odczucie. Mam takie odczucie, że jeżeli któreś z nas wybiera inną, mniej świetlistą drogę, na pewno nasz Stwórca nie ma o to w żadnym razie pretensji i nikogo za to nie potępia. Nie znaczy to oczywiście, że nie chciałby on, żebyśmy na przykład wybrali inną drogę, no bo on ze swojej perspektywy widzi dużo lepiej, co byłoby dla nas lepsze. I być może są takie momenty, kiedy widzi, że ktoś popełnia taką drogę, która byłaby dla niego gorsza, a mógłby wybrać inną, lepszą drogę. Z drugiej strony możemy dywagować, że jeżeli wybiera taką drogę, a nie inną, to jest to droga dla niego najlepsza, bo dzięki temu się czegoś nauczy i w rezultacie summa summarum, tak czy siak, wyląduje wybierając drogę światła. Dużo tutaj myślenia, co by było, gdyby, jakby i tak dalej.
Ufam, że On, Stwórca, ze swojej perspektywy widzi jak najlepiej i widzi przede wszystkim poprzez pryzmat czystej, bezinteresownej miłości. No, my takiej perspektywy nie posiadamy zazwyczaj, co nie znaczy, że nie jest ona osiągalna dla nas, bo jak najbardziej możemy osiągnąć ten poziom bezinteresownej miłości, patrzenia na siebie i na innych w ten sposób, ale wielu, wielu z nas ma z tym bardzo często jakieś problemy. No ale idźmy dalej w ten temat błogosławieństw. Tak więc nasz Ojciec, Stwórca, który jest w niebie, jak to ładnie mówimy, On kibicuje nam, abyśmy zawsze wybierali jak najlepiej dla siebie. No ale oczywiście te nasze wybory bazują na naszej wolnej woli, którą nam dał w ramach tej swojej wielkiej, niczym nieograniczonej, bezinteresownej miłości do swojego własnego stworzenia. Zapewnia to nam ufność w to, że niezależnie od tego, co wybierzemy, to nie ma on do nas pretensji i nas nie potępia, bo dzięki temu, co nam ofiarował, my możemy popełniać różne wybory. Każde dziecko, które stworzył Stwórca, kocha tak samo, czyli bezinteresownie. On rozumie po prostu nasze pobudki, nasze rozterki, on je widzi, czuje, rozumie. Nie ma tutaj przecież oddzielenia między nami a Stwórcą. On to wszystko widzi, czuje, rozumie i daje nam zawsze czas, tyle, ile potrzebujemy na przemyślenia, na zdecydowanie, na wybór i tak dalej. I tak jak powiedziałam, o ile nie potępia nas, kiedy wybieramy drogę na przykład szarości czy ciemności, to nie zmienia faktu, tak myślę, że cieszy się, tak jak to każdy rodzic, cieszy się, kiedy widzi, że budzimy się ze snu nieświadomości i odkrywamy swoje świetliste pochodzenie ze źródła, właśnie od niego, tak? Cieszy się z każdej takiej duszyczki, każdej jednej. Nawet jeżeli nam się wydaje, że jestem jakąś małą, nic nieznaczącą duszyczką, to jest absolutnie nieprawda. Dla niego jesteś jego dzieckiem. I on cieszy się z każdej duszyczki, każdej jednej duszyczki, która świadomie i w pełni, tak z zaangażowaniem przechodzi na stronę światła, przechodzi na stronę samorozwoju, samozrozumienia, pokochania siebie, pokochania Stwórcy, poznania Stwórcy i tak dalej, i tak dalej. Czyli wchodzi na drogę takiego uświadomienia sobie, zobaczenia prawdy. Tak więc Ojciec, czyli źródło życia, błogosławi każdemu z nas tak samo. Warto o tym zawsze pamiętać. Nie ma jakichś lepszych i gorszych. On nie wybiera, on nie dzieli. On błogosławi każdemu tak samo i błogosławi każdemu w każdej chwili, każdego dnia.
Jego miłość nie jest wybiórcza, nie może być, bo zaprzeczałoby to bezinteresownej miłości. Bezinteresowna miłość z założenia jest zawsze bezinteresowna i taka sama. Podobnież również wygląda jego błogosławieństwo, które zsyła każdego dnia na wszystkich. No i możecie tutaj powiedzieć, no ale na mnie chyba nie zsyła, bo ja go nie odczuwam i tak dalej. No i tutaj jest taki mały myk, bo o ile ta wspaniała wiadomość jest taka, że On wspiera każdego z nas i błogosławi nam każdego dnia wszystkim co najlepsze, to zasadniczym zagadnieniem tutaj jest to, ile ty z tego odbierasz, ile z tego dochodzi do ciebie, ile z tego jesteś w stanie przyjąć i doświadczyć w swojej własnej rzeczywistości. Tak? Bo to nie jest tak, że jeżeli czegoś nie doświadczasz, to że to nie jest wysyłane do ciebie. To jest wysyłane do ciebie każdego dnia. Stwórca wysyła ogromy, ogromy miłości, błogosławieństw i wszystkiego, wszystkiego, co najlepszego może ci się przydarzyć w życiu. Ale ile ty z tego jesteś w stanie przyjąć? Więc wyobraź sobie, że każdy z nas jest takim odbiornikiem radiowym, który może odbierać różnego typu częstotliwości. Również częstotliwości ze źródła życia, od Stwórcy. No powiedzmy, jeżeli my jesteśmy odbiornikami, no to powiedzmy, że tam jest jakaś taka stacja nadawcza, tak? I każdy z nas ma taką możliwość odbierać z tej stacji nadawczej od Stwórcy źródła życia. Pytanie jest, czy rzeczywiście odbiera. Każdy z nas pochodzący ze źródła ma taki potencjał. Każdy z nas ma potencjał cieszyć się każdego dnia błogosławieństwami ze źródła. No ale znowuż pytanie, czy rzeczywiście z tego korzystamy? Bo te błogosławieństwa, te wspaniałe energie cudowne są wysyłane każdego dnia w nieograniczonych ilościach. Ale na ile my jesteśmy nastrojeni, żeby to rzeczywiście odebrać? Na ile jesteśmy nastrojeni na tą właściwą stację nadawczą ze źródła życia? No bo jeżeli nie jesteśmy odpowiednio zestrojeni z tą stacją nadawczą ze źródła życia od Stwórcy, no to tak jak odbiornik radiowy, no nie odbierzemy tego, albo odbierzemy bardzo kiepsko, albo będą tylko szumy, w sumie nic do nas nie dojdzie i tak dalej, nie? Więc tutaj już po naszej stronie stoi ta odpowiedzialność, żeby nastroić siebie jak najlepiej i odebrać jak najwięcej z tej stacji nadawczej ze źródła życia, tych błogosławieństw i tych wszystkich innych wspaniałych energii, które płyną do ciebie i do wszystkich innych każdego dnia. Czyli im lepiej jesteś zestrojony z wibracjami życia, tym łatwiej i dokładniej możesz odbierać informacje płynące od Stwórcy. Jeśli jednak nie dostrzegasz żadnych błogosławieństw w swojej przestrzeni życiowej, Tutaj musisz zadać sobie kilka podstawowych, dosyć ciekawych pytań. Po pierwsze, czy nastawiłeś już swój odbiornik na stację ze źródła życia? No tutaj musisz dokonać przede wszystkim wewnętrznego wyboru. Dokonuję wyboru, nastawiam się na światło, tylko i wyłącznie. Źródło życia jest moją stacją informacyjną. Źródło życia jest tylko jedno. Jest tam, gdzie jest źródło życia i tak dalej. Wybieram światło. Światło jest dla mnie najważniejsze. Wybieram drogę światła, wybieram drogę życia. Jestem życiem, wybieram życie i tak dalej, i tak dalej. Tutaj każdy z nas musi podjąć ten wewnętrzny wybór, zdecydować, tak? Nie możemy jedną nogą być w ciemnościach, drugą nogą w światłości. Wtedy będziemy tak wybierać, dochodzić będzie do nas tak 50-50, trochę z tego, trochę z tego, taki miszmasz, takie różne informacje. Stąd może brać się wiele różnego pomieszania też w tych informacjach, niezrozumienia, pomieszania w waszym świecie wewnętrznym i duchowym. Najważniejszy pierwszy krok to jest zawsze zdecydować. Decyduję się na drogę światła. Kolejne pytanie, czy czujesz się w pełni otwarty i gotowy na odbiór tychże wspaniałych błogosławieństw, które ma dla ciebie Stwórca każdego dnia i które zsyła do ciebie każdego dnia? Czy w pełni czujesz się gotowy i otwarty? Czy aby tam gdzieś w środku nie czujesz różnego typu informacji czy programów, że może nie jesteś dość dobry, że może coś, to czy tamto, różne rzeczy, które wmawiano nam w dzieciństwie na przykład, że musisz być jakiś szczególny, wybrany przez Boga i tak dalej, i tak dalej. No każdy z nas ma tutaj bardzo, bardzo różne doświadczenia i ty sam musisz się dokładnie temu przyjrzeć i przewertować wszystko, co doświadczyłeś, czego się nauczyłeś od samego dnia urodzenia w zasadzie. Gdzieś tam być może znajdziesz coś, co powstrzymuje ciebie przed pełnym zaufaniem, otwarciem się i byciem gotowym na odbiór tychże błogosławieństw. Kolejne pytanie. Czy czujesz się warty tego i godny tego, tej źródlanej audycji i tych wszystkich błogosławieństw? No, czy czujesz się rzeczywiście warty i godny tego? Jeżeli nie, to możesz medytować nad sformułowaniami typu jestem wystarczająco dobry, jestem wystarczająco godny w oczach Stwórcy. A zatem dlaczego miałbym osądzać siebie inaczej? Jestem wystarczająco dobry i godny w oczach Stwórcy i swoich.
Tutaj nad tym należałoby popracować i uświadomić sobie w pełni, że jeżeli Stwórca widzi, że jesteś wystarczająco dobry i godny tychże błogosławieństw, które przecież wysyła tobie każdego dnia, to dlaczego miałbyś ich nie przyjąć? Dlaczego miałbyś ich odrzucać, bo ktoś kiedyś powiedział tobie inaczej? Myślę, że tutaj jednak słowo czy czyn Stwórcy, który wysyła nam te błogosławieństwa, jest milion razy ważniejszy niż to, że ktoś przez swoją wąską perspektywę sprzedał nam jakiś ograniczony program, według którego nasza podświadomość wybrała żyć. Możemy odrzucić te ograniczające programy i rozłożyć ramiona. Trochę tak w akcie pokazania, też zademonstrowania fizycznego tej naszej otwartości. Rozłożyć ramiona i powiedzieć: Stwórco, jestem wystarczająco godny i dobry w Twoich oczach, a więc zatem i ja akceptuję to, że jestem właśnie taki i przyjmuję wszystkie te Twoje błogosławieństwa, które zsyłasz mi każdego dnia i dziękuję Ci za nie, bo tutaj ta wdzięczność też jest bardzo ważna. Elementy otwierające nasze serce, a więc i ten kanał komunikacyjny ze Stwórcą. Kolejne pytanie. Czy czujesz się wystarczająco czysty, niewinny i dobry, aby odbierać informacje prosto ze źródła, czy tam energię, czy błogosławieństwa prosto ze źródła? No, czy czujesz się wystarczająco czysty, niewinny i dobry? Tutaj wielu, wielu z nas może w pierwszej kolejności powiedzieć, no przecież, ale zastanówcie się uważnie. Czy rzeczywiście czujecie się czyści i niewinni? Bo jestem przekonana, że w głębi serca wielu, wielu z nas czuje się w jakiś sposób zbrukanymi, czuje się w jakiś sposób zbrukanymi i brudnymi, nieczystymi, tak? Przez jakieś na przykład trudne doświadczenia albo jakieś wybory, których dokonał, a z których nie jest dumny, albo z powodu różnych, wielu różnych doświadczeń życiowych, które nam się wydarzyły, złych doświadczeń życiowych. A tamten pan ciemności tylko na to czeka, abyście się właśnie czuli nieczyści, niegodni i nie dość dobrzy. Dlatego, jeżeli chcecie tak, no troszeczkę żartem mówiąc, zagrać temu panu z ciemności na nosie, to popracujcie na tym, aby poczuć się w pełni czystymi, niewinnymi i dobrymi. A ja mogę wam powiedzieć, że w oczach Stwórcy każdy z nas jest czysty i niewinny i dość dobry, wystarczająco dobry. No bo jeżeli jesteśmy Jego stworzeniem, To jeżeli On jest doskonały, dlaczego mielibyśmy być spartaczonym stworzeniem doskonałego Stwórcy? To się po prostu kupy nie trzyma, moi drodzy. Jeżeli zakładasz, że Stwórca jest doskonały, wspaniały, kochający, jest czystą miłością, dobrocią i tak dalej, to wszystko, co stworzył, jest też idealne, cudowne i wspaniałe. A stworzył również ciebie, więc ty również taki jesteś w jego oczach. I możesz czuć się całkowicie bezpiecznie, czysty i niewinny w jego oczach. Pomedytuj nad tym. Jestem całkowicie bezpieczny, czysty i niewinny w rękach Stwórcy, w oczach Stwórcy. A jeżeli w jego oczach taki jestem, to kimże ja jestem, żeby oceniać siebie inaczej? Możesz ocenić siebie tylko w jeden sposób. Jesteś całkowicie bezpieczny, czysty i niewinny. Po prostu. Kolejne pytanie. Czy twoje serce jest w stanie dostrzegać miłość bezinteresowną prosto ze źródła? Miłość bezinteresowna może płynąć tylko prosto ze źródła. Jeżeli płynie z innych źródeł, no nie jest to do końca miłość bezinteresowna. My ludzie często mówimy, że kochamy kogoś, że znamy miłość, ale no bądźmy szczerzy tak do końca. Bardzo rzadko jest to prawdziwa, bezinteresowna miłość. Zwykle jest to podszyte jakimiś swoimi ambicjami, pragnieniami, potrzebami, przywiązaniem itd., itd. Jest tego naprawdę bardzo dużo różnych rzeczy, gdzieś tam czyhające jakby w cieniu tejże tak zwanej miłości, nazwijmy to miłości ziemskiej. Miłością, którą darzy nasz Stwórca, jest to zupełnie inna energia, energia, która rozświetla nasze całe serce, całe nasze jestestwo, jeżeli tylko pozwolimy sobie ją odczuwać i pozwolimy sobie żyć w tejże energii. Jedyny sposób, żeby móc to odczuć i doświadczać na co dzień, to jest rozwój swojej własnej przestrzeni serca lub inaczej mówiąc swojego serca. Rozwój mądrości własnego serca i rozwój miłości bezinteresownej w swoim własnym sercu, moi drodzy. To są bardzo, bardzo ważne elementy. To jest filar takiej bardzo bliskiej, personalnej relacji z samym Stwórcą, bo to On zwykle właśnie poprzez nasze własne serce z nami się komunikuje. Dlatego warto pracować nad tym bardzo ważnym elementem. Zawsze to podkreślam bardzo mocno, wiele, wiele razy. Rozwijajcie swoje serca, ich mądrość i bezinteresowną miłość w swoich własnych sercach. Pamiętaj zatem, w każdej chwili, w każdym momencie swojego życia, wiedz i pamiętaj, że każdego dnia spływa na ciebie moc, miliony błogosławieństw od Ojca źródła życia.
Ile z tego przyjmiesz, zależy od ciebie samego. Rozłóż ramiona, otwórz serce na te wszystkie wspaniałe błogosławieństwa, które zsyła do ciebie Ojciec Źródło Życia. A jeżeli masz z tym problem, to zastanów się dlaczego. Co ciebie powstrzymuje? Jakiego typu lęk, obawa lub strach? Czego ona dotyczy? Pamiętajcie, że tam, gdzie jest strach, tam nie ma światła, tam nie ma miłości. Strach, lęk, obawa nigdy nie płynie ze źródła. Strach, lęk, obawa płynie zawsze od tego, który chce, żebyście się bali i żebyście się bali przede wszystkim nawiązać bliską relację ze źródłem życia. Każdego dnia spływa na ciebie moc błogosławieństw od Ojca źródła życia. Czy przyjmiesz je z otwartymi ramionami i otwartym sercem? Jedyna słuszna, powiedziałabym, słuszna odpowiedź, jaką możemy zafundować sobie sami, jaką możemy wybrać, najlepsza odpowiedź dla nas samych to tak. Z otwartymi ramionami przyjmuję błogosławieństwa od Ojca Stwórcy źródła życia. Z otwartymi ramionami przyjmuję błogosławieństwa od Ojca Stwórcy źródła życia. I tak z otwartymi ramionami przyjmuję wszystkie błogosławieństwa od Ojca Stwórcy źródła życia. Niech wszelkie błogosławieństwa ze źródła życia spłyną na was i abyście potrafili je w pełni przyjąć do swojego serca i do swojej przestrzeni życiowej. Cieszcie się nimi i bądźcie szczęśliwi. Trzymajcie się, na razie. Buziaki, pa!